Witam was, to znowu ja, bucu 54, bucu.pl. <laughs> Dzisiaj pokażę wam umki na tancerza ostrzy. Nie wiem, czy one są tak do końca najlepsze, no ale jak dla mnie są dobre. To tak na pewno, to jest na pewno specjalizacja broni jednoręcznej. Wszyscy tancerze mają jednoręczną, tak? Czyli jednoręczna jest na pewno. Czekaj, może troszkę przesunę. Jednoręczna. Możemy to zrobić w Karkahan, w ratuszu Karkahan. Jak będziemy w ratuszu Karkahan, to troszkę... A nie, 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 to będzie pod Karkahan. W przedmieściach Karkahan, u jakiegoś tam ziomka, nie pamiętam dobrze, to wpiszcie sobie Droga Siły na YouTubie i tam znajdziecie dokładnie jak tam ten, nie? To tak o. Agresywny. Agresywny według mnie jest dobry. Dużo więcej daje ataku fizycznego, ale pancerz tam trochę niszczy, no ale trudno tam pancerz. Dupa z pancerzem. Droga sprytu. Droga sprytu to jest podstawowa droga tancerza ostrzy, bo to daje tako SA. Na pewno specjalizacja broni pomocniczej też, na pewno. Neutralny unik też na pewno. Potrójne uderzenie jak zwykle na tancerza i w życie jedno. To tam daje 350, potem daje tylko 100 więcej, więc nie opłaca się dawać, ale sprawność fizyczną na pewno też trzeba. Czyli sprawność, na pewno dwie specjalizacje. Unik, SA, tak, tripla też dużo daje. I poprawę kondycji na 50. To tak do 48 levela, bo mam 48, to pokokszę. Energia na pewno. To da. Siła też trochę daje, bo masz większy atak pomocniczy i większe tam specjalizację broni jednoręcznej. To by było na tyle. Takie są mniej więcej umiejętności na tancerza ostrzy. Nie wiem, czy one są do końca prawidłowe, no ale mam nadzieję, że tak. No i to by było na tyle. Wideo by bucu.pl. Narka. Narka, narka, narka.